Doskonałym przykładem na realizację swoich pomysłów, na realizację inwestycji jest włączenie się w inicjatywę LEADER. Inicjatywa LEADER dzisiaj obejmuje w województwie łódzkim już 127 gmin. I to są projekty, które są realizowane bądź bezpośrednio przez urzędy gmin, bądź przez mieszkańców, którzy są objęci działaniem danej lokalnej grupy. Doskonałym przykładem tutaj na realizację takich projektów jest gmina Wartkowice, która to samoistnie składa do lidera swoje projekty, ale która i inspiruje mieszkańców, przedsiębiorców, osoby fizyczne, ochotnicze straże pożarne do tego, by same zgłaszały się z własnymi projektami do lokalnej grupy działania i same realizowały własne pomysły. Gmina Wartkowice jest tutaj o tyle ciekawym przykładem, że to w niej właśnie, z jej terenu, największa liczba ochotniczych straży pożarnych korzysta z małych projektów poprzez inicjatywę LEADER.